Elektryczny SUV, który zaskakuje przestronnością, technologią i przyspieszeniem? Oto MG S5 EV. Do wyboru mamy dwie wersje: 170 koni lub 231 koni, obie z napędem na tył. W najmocniejszej odmianie sprint do setki trwa zaledwie 6,3 sekundy, a zasięg to nawet 480 km. Akumulator trzeciej generacji ładuje się w 28 minut na szybkiej ładowarce od 0 do 80%, a dzięki nowej technologii zajmuje mniej miejsca, pozostawiając więcej przestrzeni w kabinie. Bagażnik oferuje aż 1441 litrów. MG S5 EV to SUV nowej generacji. Szybki i przestronny, a do tego jak wszystkie modele marki MG objęty 7-letnią gwarancją. Dostępny od ręki w naszym salonie MG Iron Cars. Przyjdźcie i przekonajcie się sami. Do zobaczenia.